Europa, system spójności opartej na różnorodności. Europa przez wieki rozwijała się jako system równowagi między różnorodnością a spójnością. Jej siłą nigdy nie była jednolitość, lecz wielość narodów, języków, tradycji i modeli życia społecznego. Europejskość nie oznaczała porzucenia tożsamości narodowej, lecz jej rozwój w ramach wspólnego kręgu cywilizacyjnego. Dziś coraz częściej pojawia się pytanie, czy Europejczycy pozostaną Europejczykami. Widzimy postępujące rozmywanie wspólnot narodowych i lokalnych, co dotyczy wszystkich krajów kontynentu. Zjednoczona Europa miała wzmacniać państwa i społeczeństwa, a nie prowadzić do ich osłabienia. Każdy naród europejski wykształcił własny sposób funkcjonowania. Jedni słynęli z precyzji, inni z kreatywności, jeszcze inni z porządku, nauki czy sztuki. Co ważne, narody te nigdy nie były etnicznie jednorodne. Niemcy, Polacy, Włosi czy Francuzi mieli i mają różnorodne pochodzenie. O przynależności decydowały nie geny, lecz wspólna kultura, język, prawo i odpowiedzialność za wspólnotę. Podstawą tego systemu była lokalna ojczyzna, Vaterland, realna wspólnota miejsca i więzi społecznych. Z takich wspólnot wyrastały demokracje, państwa i cała Europa jako ich suma. Dziś, przy obecnym poziomie technologii, możliwe jest stworzenie nowego systemu rozwoju, ograniczającego destrukcyjny wpływ oderwanych od społeczeństw i nieetycznych elit politycznych i korporacyjnych, wzmacniającego jednocześnie więzi społeczne, sprzyjającego demografii i skutecznej asymilacji. Obecna formuła Europy nie generuje rozwoju, nie chroni demokracji ani bezpieczeństwa. Produkuje natomiast rozrost aparatu urzędniczego i politycznego.